Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym miesiącu naszej formacji. Zapraszam Was do odkrycia na nowo Boga jako Ojca, miłosiernego Ojca. Taki jest nasz dzisiejszy temat. W tym czasie Wielkiego Postu Liturgia Słowa podczas Eucharystii ukazuje nam właśnie taki obraz Boga jako Ojca pełnego dobroci, miłosierdzia, tego, który jest nieskory do gniewu, cierpliwy i zawsze gotowy, żeby nam przebaczać. W tym czasie w sposób szczególny rozważamy mękę Jezusa, ale myślę, że może to być też czas na odkrywanie Boga Ojca. Pamiętam, jak ja kiedyś wiele lat temu właśnie tak przeżyłam czas Wielkiego Postu. Uświadomiłam sobie wtedy w Środę Popielcową, kiedy słyszymy Ewangelię o kuszeniu Jezusa na pustyni, że to, co poprzedzało moment wyjścia Jezusa na pustynię, to był chrzest w Jordanie. To był moment, w którym Jezus usłyszał głos Ojca, który mówił: Ty jesteś mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. I zaraz potem Jezus idzie na pustynię, gdzie jest zupełnie sam. I co tam robi? Został z tym słowem, które usłyszał. Ty jesteś mój Syn umiłowany. To jest czterdzieści dni przebywania z Ojcem. czterdzieści dni doświadczania też tego, kim jest. Jest Synem umiłowanym. I wierzę, że w tym wielkopostnym czasie Duch Święty chce przyprowadzić nas na nowo do serca Ojca i chce nam pomóc odkryć jeszcze głębiej Jego miłosierdzie. Odkrycie Boga jako miłosiernego Ojca jest istotą naszego życia. Poznanie Boga jako Ojca, mojego Ojca. I to nie tylko poznanie głową, że wiem o tym, ale sercem. To jest fundamentalne, bo, bo wtedy poznajemy, kim jest Bóg, ale też odnajdujemy to, kim my jesteśmy, że jesteśmy Jego dziećmi. Odkrywamy wtedy swoją tożsamość, a to zmienia wszystko w życiu. I dopiero wtedy możemy stawać się do Niego podobni, być jak On. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny.
Prawda o Bogu, miłosiernym Ojcu, to było najważniejsze przesłanie, które chciał nam zostawić Jezus. On tak bardzo chciał nam objawić Ojca, który kocha, który jest pełen miłosierdzia. Ciągle mówił o Ojcu. Ja w mojej Biblii mam zaznaczone wszystkie te fragmenty w Ewangeliach, w których Jezus mówi o Ojcu. Nie liczyłam ich, ale jest ich wiele. I takich fragmentów, które ukazują Boga jako Ojca, jest także bardzo wiele w dzienniczku siostry Faustyny, o którym przecież Jan Paweł drugi powiedział, że jest to Ewangelia Miłosierdzia napisana w perspektywie dwudziestego wieku. Jezus, który nauczając, głosił, objawiał Ojca, o tym samym mówił też siostrze Faustynie. Chciał, żeby ona przypomniała nam prawdę o Jego miłosiernej miłości, o Jego miłosierdziu, które wypływa z ojcowskiego serca Boga. Wiele razy w dzienniczku zwracał się do niej: córko moja, dziecię moje. I w ten sposób wprowadzał ją w tą pełną miłości relację z Ojcem. I na tą samą drogę zaprasza też każdego z nas. Pragnienie Jezusa, abyśmy poznali Ojca, jest wciąż aktualne, jest wciąż niezaspokojone, dopóki żyje choćby jeden człowiek, który jeszcze nie poznał i nie doświadczył Jego miłości. Jezus mówił do siostry Faustyny: serce moje jest przepełnione miłosierdziem wielkim dla dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. Oby mogły zrozumieć, że ja jestem dla nich Ojcem najlepszym. Kiedy my sami głęboko zrozumiemy tę prawdę, będziemy tym doświadczeniem promieniować na innych. Będziemy świadkami dobroci i miłosierdzia Boga, który jest Ojcem. Będziemy tymi świadkami tak, jak była nim Faustyna, tak jak był nim Jezus w czasie swojego ziemskiego życia. Święta siostra Faustyna, poznając Boże miłosierdzie, była coraz bardziej przekonana o tej wielkiej, bezwarunkowej miłości Boga. Pisała: Ty, Pan, Bóg mój, zmieniać się nie możesz. Jesteś zawsze ten sam. Niebiosa się odmienić mogą i wszystko, co jest stworzone. Ale Ty, Panie, zawsze ten sam, trwać będziesz na wieki. Ojcze nieskończonego miłosierdzia. Ja, dziecię Twoje, z utęsknieniem czekam na przyjście Twoje.
Ile razy Faustyna pisała w dzienniczku wprost o Bogu Ojcu, zawsze podkreślała Jego czułą, niezwykłą miłość, na którą nie musimy zasługiwać, bo ona jest darmowym darem Jego miłosiernego serca dla nas. Po Komunii Świętej chwilę obcowałam z Ojcem Niebieskim, pisze Faustyna. Dusza moja została pociągnięta w sam żar miłości. Miłość ogarniała mnie tak wielka ku Ojcu Niebieskiemu, że ten dzień cały nazywam nieprzerwaną ekstazą miłości. Cały wszechświat wydawał mi się jakoby małą kropelką wobec Boga. Nie masz szczęścia większego nad to, że mi Bóg daje poznać wewnętrznie, że jest Mu miłe każde uderzenie serca mojego. I kiedy mi okazuje, że mnie szczególnie miłuje. To wewnętrzne przeświadczenie, w którym mnie Bóg utwierdza o swojej miłości ku mnie i o tym, jak Mu jest miła dusza moja, wprowadza w duszę moją głębię pokoju. Doświadczając takiej miłości, ojcowskiej miłości Boga, siostra Faustyna odkrywała, że ta relacja jest wzajemna. Ojcowska miłość Boga prowadziła ją do odnajdywania swojej własnej tożsamości dziecka Bożego. I cieszyła się to pra- tą prawdą, zadziwiała się Bożym miłosierdziem. Wewnętrznie widziałam spojrzenie Boga na nas z wielkim upodobaniem. Pozostałam sam na sam z Ojcem Niebieskim. O jak wielkie jest miłosierdzie Boże, że dopuszcza człowieka do takiego wielkiego udziału w swym boskim szczęściu. Moglibyśmy pomyśleć, że to są takie dla nas oczywiste prawdy, że przecież wiem, że Bóg jest kochającym Ojcem, że ja jestem Jego dzieckiem, no i co tutaj nowego mogę odkryć dla siebie. Ale gdy przyjrzymy się życiu siostry Faustyny, to zobaczymy, że ta niezwykła więź i bliskość z Bogiem Ojcem towarzyszyła jej i pogłębiała się na wszystkich etapach jej życia. Na początku swojego życia zakonnego napisała: Podczas modlitwy Jezus przeniknął całą duszę moją, ustąpiła ciemność. Usłyszałam w duszy te słowa: Tyś radością moją, Tyś rozkoszą serca mojego. Od tej chwili dusza moja obcuje z Bogiem jako dziecię ze swym ukochanym Ojcem.
Później podczas swojego pobytu w Wilnie, już kilka lat po ślubach wieczystych, z ufnością wyznała: Bóg jest Ojcem moim, a więc ja, dziecię Jego, mam wszelkie prawo do Jego boskiego serca, a im ciemność większa, tym ufność nasza powinna być zupełniejsza. Czuję się jako dziecko na ręku najlepszego Ojca. I usłyszałam te słowa: nie lękaj się niczego. Ja jestem zawsze z Tobą. Jego miłość przeniknęła mnie na wskroś. Czuję, że wchodzę z Nim w zażyłość tak ścisłą, na której wyrażenie nie mam słów. I w ostatnim roku swojego życia, na kilka miesięcy przed śmiercią, napisała: Dziś dusza moja ma usposobienie dziecka. Jednoczę się ściśle z Bogiem jak dziecko z Ojcem. Czuję się w całej pełni dzieckiem Bożym. Widzimy więc, że głęboka relacja z Ojcem, poznawanie, doświadczanie Go jako Ojca pełnego miłosierdzia to jest proces, to jest droga. I to jest droga także dla nas, jeśli chcemy być naprawdę apostołami Jego miłosierdzia. Bo to właśnie w relacji z Ojcem rodzi się w nas ufność. I dzięki relacji z Ojcem, dzięki wpatrywaniu się w Niego, możemy stawać się miłosierni dla innych. A przecież to właśnie te dwie postawy, ufność i miłosierdzie, stanowią istotę naszego życia jako apostołów Bożego Miłosierdzia. Warto przy okazji tego tematu zadać sobie pytanie na modlitwie o to, jak wygląda dzisiaj moja relacja z Bogiem Ojcem. Czy umiesz powiedzieć do Boga tato? Czy potrafisz mówić Mu o wszystkim, o wszystkich swoich sprawach? Jak małe dziecko, które przychodzi ze wszystkim do swojego taty. Możemy sobie wyobrazić, jak y, taką relację dziecka z kochającym tatą, dla którego córeczka jest księżniczką, y, najpiękniejszą, najcudowniejszą na świecie. Z tatą, który jest dumny ze swojego syna, który spędza z nim czas, uczy go wielu rzeczy. Nie trudno sobie wyobrazić, jak taki tata cieszy się, kiedy dziecko do niego przychodzi, kiedy go pyta, kiedy prosi go o pomoc. A, a to wszystko jest tylko bladym cieniem, jak mówi Faustyna, bladym odbiciem Bożej miłości i tego, jakim Ojcem jest Bóg.
Oczywiście na ten nasz obraz Boga jako Ojca mają duży wpływ nasze relacje z rodzicami, zwłaszcza z tatą, szczególnie jeśli one były trudne. Ale dobrze jest pamiętać o tym, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. On pragnie takiej bliskiej relacji z każdym z nas i może uleczyć każdą ranę naszego serca. Jeśli nie masz takiej relacji z Bogiem, to proś o tę łaskę. To jest naprawdę fundamentalne doświadczenie naszego życia, bo dopiero wtedy możemy stawać się jak On. Dopiero wtedy jesteśmy zdolni kochać, jesteśmy zdolni tracić, dawać siebie. I dopiero wtedy potrafimy powiedzieć tak naprawdę z głębi serca: ufam Tobie. Możemy popatrzeć na życie Jezusa, który jako człowiek przez całe życie miał niezwykłą relację z Ojcem, pielęgnował ją, znajdując zawsze czas na modlitwę, przebywanie z Ojcem. I potem, kiedy widzimy Go w Ogrójcu, kiedy widzimy Go konającego na krzyżu, to rozumiemy, jak to jest możliwe, że był w stanie przejść najgorsze cierpienie. On wiedział, że Ojciec jest z Nim i że Go kocha. Siostra Faustyna w swojej relacji z Bogiem jako Ojcem uczyła się ufać i powierzać Jemu siebie jak dziecko. W każdej sytuacji, zwłaszcza w cierpieniu, niepewności, lęku. I swoim osobistym doświadczeniem relacji z Bogiem Ojcem dzieliła się z innymi, zachęcała ich do ufności. Pisała: O Stwórco mój i Ojcze wielkiego miłosierdzia, ufam Tobie, boś dobroć sama. Nie lękajcie się dusze Boga, ale ufajcie Mu, bo dobry jest i na wieki Jego miłosierdzie. Faustyna pełna zaufania w ojcowskie miłosierdzie Boga bardzo pragnęła, żeby każdy człowiek Go poznał i doświadczył Jego miłości. Modliła się: Ojcze wielkiego miłosierdzia, pragnę, aby wszystkie serca zwróciły się z ufnością w nieskończone miłosierdzie Twoje. Nikt się nie usprawiedliwi przed Tobą, jeżeli nie towarzyszyć Mu będzie nieskłębione miłosierdzie Twoje. To poznanie Boga jako Ojca pełnego miłosierdzia sprawiło, że Faustyna była wypo- zdolna wypowiedzieć takie słowa.
Choćbym miała na sumieniu grzechy świata całego i grzechy wszystkich dusz potępionych, to jednak nie wątpiłabym o Bożej dobroci, ale bez namysłu rzuciłabym się w przepaść miłosierdzia Bożego, która jest dla nas zawsze otwarta. I z sercem startym na proch rzuciłabym się do Jego stóp, zdając się zupełnie na Jego świętą wolę, która jest miłosierdziem samym. Rzuciłabym się do Jego stóp, zdając się zupełnie na Jego wolę, która jest miłosierdziem samym. To zdanie przywołuje w mojej pamięci przypowieść o miłosiernym Ojcu i synu marnotrawnym, który wraca i chce upaść do stóp swojego ojca i prosić o to, aby mógł się stać choćby jednym z jego najemników. A ojciec, wiemy dobrze, że rzuca mu się na szyję, przywraca mu godność synowską. W naszym podręczniku ta część biblijna tego tematu o miłosiernym Ojcu jest poświęcona właśnie analizie, medytacji nad tą przypowieścią Jezusa, więc do tego tekstu Was odsyłam. Ale kiedy czytam zapiski siostry Faustyny, to mam takie przekonanie, że jest to przypowieść nie tylko z Ewangelii Świętego Łukasza, ale także z dzienniczka. Bo obraz Boga, którego ukazuje nam siostra Faustyna, to jest właśnie obraz kochającego Ojca, który daje wolność swoim dzieciom, pozwala im odejść, a jednocześnie tęskni za nimi, wypatruje ich powrotu. I znajdujemy w dzienniczku wzruszające rozmowy Boga miłosiernego z duszą grzeszną i duszą w rozpaczy. Siostra Faustyna, zapisując te rozmowy, w przepiękny sposób właśnie ukazuje oblicze Boga jako Ojca, pełnego miłosierdzia dla wszystkich swoich dzieci, szczególnie tych zagubionych. Zapisała słowa Jezusa. Powiedz grzesznikom, że zawsze czekam na nich. Wsłuchuję się w tętno ich serca, kiedy uderzy dla mnie. Te słowa Boga ukazują nam pełne miłości serce Ojca. Bóg, do którego przybliża nas siostra Faustyna, to Ojciec, który kocha i tęskni za swoimi dziećmi, zwłaszcza wtedy, gdy oddalają się od Niego. Faustyna wie, że z najdalszych zakątków naszego odwrócenia się od Boga zawsze możemy do Niego powrócić, bo On nieustannie na nas czeka, gotowy, by nam przybaczyć. I sama niejednokrotnie tego doświadczała w swoim życiu. W rozmowie miłosiernego Boga z duszą grzeszną napisała: Błądziłam jak dziecię marnotrawne po manowcach, a Tyś mi nie przestawał być ojcem.
Jak ojciec z przypowieści ewangelicznej, tak samo nasz Bóg czeka na nasze powroty, choćby z najdalszej krainy grzechu i śmierci. Powiedział: miłosierdziem swoim ścigam grzeszników na wszystkich drogach ich i raduje się serce moje, gdy oni wracają do mnie. Zapominam o goryczach, którymi poili serce moje, a cieszę się z ich powrotu. Nawet wtedy, kiedy człowiek przez długi czas pozostaje głuchy na Boże wezwanie i dochodzi do takiego momentu, w którym jego zdaniem nie ma już dla niego żadnej nadziei, Miłosierny Ojciec nie przestaje go szukać i tęsknić za nim. Duszo w ciemnościach pogrążona, nie rozpaczaj, nie wszystko jeszcze stracone. Wejdź w rozmowę z Bogiem swoim, który jest miłością i miłosierdziem samym. Lecz niestety dusza pozostaje głucha na wołanie Boże i pogrąża się w jeszcze większych ciemnościach. Wtedy Jezus woła powtórnie: Duszo, usłysz głos miłosiernego Ojca swego. Bóg, Ojciec o czułym i miłosiernym sercu, robi wszystko, żeby nas odnaleźć w naszym zagubieniu i przekonać nas o swojej miłości. Wystarczy tylko, że my okażemy chociaż odrobinę dobrej woli, uchylimy chociaż trochę drzwi naszego serca. Miłosierdzie Boże dokona reszty. Dla grzesznika, który skruszony wraca do Boga, On zawsze jako dobry ojciec ma otwarte ramiona i obdarza nas zawsze swoim miłosierdziem, mówiąc: właśnie Ty, dziecię moje, masz wyłączne prawo do mojego miłosierdzia. Pozwól mojemu miłosierdziu działać w Tobie, w Twej biednej duszy. Pozwól, niech wejdą do duszy promienie łask. One wprowadzą światło, ciepło i życie. Masz, duszo, wszystkie skarby mojego serca. Bierz z niego cokolwiek ci potrzeba. Taki właśnie jest nasz Ojciec. Zna naszą słabość, lituje się nad nami. Czeka na nas zawsze z otwartymi ramionami.
Faustyna pisała: Cała nicość moja tonie w morzu miłosierdzia Twego. Z ufnością dziecka rzucam się w objęcia Twoje, Ojcze miłosierdzia, by Ci wynagrodzić za niedowierzanie tylu dusz, które lękają się Tobie zaufać. O jak mała liczba dusz prawdziwie Ciebie zna. Abyśmy my byli tymi, którzy prawdziwie znają miłosierne serce naszego Ojca i którzy pragną tego, by wszyscy je poznali, by wszyscy doświadczyli Jego miłości. To było misją siostry Faustyny, to było gorącym pragnieniem, które się paliło w jej sercu, aby wszyscy poznali miłosiernego Boga, który jest Ojcem pełnym miłosierdzia, pełnym czułej, przebaczającej miłości do każdego z nas. I to jest też nasza misja, bo kiedy odkrywamy naszą tożsamość dzieci Bożych i coraz bardziej poznajemy miłosierdzie naszego Ojca, jesteśmy wezwani do tego, żeby zachęcać innych do ufności. Jesteśmy wezwani do tego, żeby dawać świadectwo o Jego dobroci, o Jego miłosierdziu, którego my doświadczamy i którą On chce obdarzać każdego. Ale żeby być takim świadkiem, potrzebujemy pielęgnować naszą relację z Ojcem, otwierać serce coraz bardziej na Jego obecność, aby Jego miłosierdzie mogło przechodzić przez nas do innych. Tego Wam życzę i o to się modlę dla siebie i dla każdego z Was.